Witam na kanale Leśna Taktyka. W dzisiejszym materiale jakie jedzenie można pozyskać w terenie. Dzisiaj taka edycja bardziej wegańska, no bo jeżeli chodzi o mięso, no to już jest kłusownictwo, pamiętajmy o tym. No wiadomo, w sytuacji bezpośredniego zagrożenia życia, no to prawo się nie liczy, ważne, żeby przeżyć. Natomiast dzisiaj, pomimo to dzisiaj zajmiemy się bardziej roślinami. Także zacznijmy od całosezonowych, no bo nie zawsze akurat jesteśmy w lato, akurat kiedy wszystko mamy, czasami różnie może się zdarzyć. Także najpierw igły sosny czy świerku. Najlepsze są na wiosnę młode pędy, natomiast y, takie starsze też można jeść. Najlepiej tak w herbacie zaparzyć coś, lekko taki żywiczny posmak, taka herbata. Y, wiadomo, nie ma to nie wiadomo jakiej kaloryczności, ale lepszy, zawsze lepsze niż nic. Co do takich bardziej kalorycznych, też całorocznych, pałka wodna. No bardzo łatwa do rozróżnienia, gdzieś tam przy zbiornikach wodnych, taki puch. Natomiast bez puchu też się może zdarzyć, takie inne, takie pałka, która akurat nie ma tego. Yy, też da się odróżnić, tylko yy, że łatwo można pomylić z jakąś trzciną, tatarakiem, yy, to już inny temat. Natomiast taka pałka to już jest znacznie bardziej treściwy pokarm. Ma dużo skrobi, to jest cukru, także yy, większa kaloryka, bardziej zasyci, da więcej energii. Co do takich sezonowych, no to yy, mamy no nawet takie najprostsze jakieś grzyby. Nie trzeba być jakimś specjalnym znawcą, ale to raczej borowika czy podgrzybka każdy odróżni. Także coś, co już zawsze ma więcej z jedzenia. Z takich, no to są zostają słodkie owoce. W lesie mamy przede wszystkim mnóstwo jagód. Poza tym y, czeremchy, jakieś tam maliny, jeżyny. Jak już właśnie zbieramy z poziomu gruntu, y, to czasami warto się zastanowić, czy nie, nie będzie dobrze ich przygotować. Można się po nic, nic nie, nic nie stać, ale jeżeli mamy możliwość, to lepiej jednak je przygotować, bo tam zawsze jakieś pełno bakterii. Także zostają nam jeszcze tylko takie y, raczej mało kaloryczne rośliny, takie nijakie, ale też warto je wymienić, znać. Pokrzywa, raczej nikomu nie trzeba tłumaczyć, co to jest. Najlepiej sparzyć ją w gorącej wodzie, żeby nas nie sparzyła. Smak taki trochę gorzkawy, nijaki, trochę w konsystencji taki rozgotowany szpinak, ale zawsze coś. Ponadto łopian, konkretnie korzeń, można jeść, a liście na przykład nadają się do konserwacji jedzenia, ponieważ mają właściwości przeciwgrzybicze, przeciwbakteryjne, także można nimi konserwować jedzenie, a korzeń można jeść. Poza tym, na przykład takie liście lipy mają takie właściwości różne prozdrowotne, najlepiej w herbacie przygotować, takie uzupełnienie diety, no i na przykład mięta. Nieraz znajdowałem w lesie, także wcale nie jest takie rzadkie. I na koniec jeszcze hmm, chyba najbardziej popularny chwast, mniszek lekarski, zarówno liście, kwiat, korzeń, wszystko można z niego jeść. No i jeszcze bym zapomniał, a jednak jest to bardzo ważna rzecz, orzechy. Może włoski nie znajdziemy, ani nerkowca, ale leszczyny, orzechy laskowe bardzo popularne. Mnóstwo leszczyn mamy w polskich lasach. Może nie każda w każdym roku ma orzechy, może ma mało, ale jednak trochę ich jest, więc też można się tym najeść, a orzechy są to bardzo kaloryczne, dużo tłuszczu, więc dadzą nam naprawdę dużo energii.
Jeżeli chodzi o uzupełnienie diety w lesie, mamy jeszcze takie lizawki. Sól jest bardzo ważnym elementem w diecie, a tu możemy go w prosty sposób pozyskać. Nie musimy nawet się martwić o żadne jakieś drobne ustroje, no bo na soli i tak nic nie przeżyje. Także na dzisiaj to tyle. Obyście nigdy nie byli w takiej sytuacji, że musicie w lesie przeżyć bez żadnego jedzenia wziętego w cywilizacji. Natomiast myślę, że po tym materiale macie już jakąś wiedzę, co w terenie można zjeść. Do następnego, czołem.